Witam! Z tej strony Bladebeliiar i będziemy napierdalać tą przecudowną grę. Trochę kurwa śpiący jestem, ale to szczegół. W głowach się pierdoli. Co to kurwa się dzieje w ogóle? Bum, bum. Wow, ale jazda. Mamy cegłę. To jest dirt. Jakby kto nie wiedział. Zajebiemy cię, chuju. Baniak, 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 baniak. Konserwa chyba. Dobra, trzeba spierdalać stąd. Samochód da się przesuwać. Rozjebać też się da, ale nie mam czasu zbytnio. Kurwa, zebrało się tego gówno. A jak pójdziemy tam, to co będzie? Jeszcze 100 łapek nie było, ale podoba mi się ta gra. Ale możecie dawać, nie? Coś tam napierdalają. Pomóc wam? O, fabryka ziemi. Dobra, nieważne. No, podoba mi się ta gra, więc napierdalamy, nie? Znaczy ja napierdalam, no. Bagno? Kurwa! Co jest? To nie bagno, to radioaktywne chyba. Tak mi się zdaje. Albert, Santa, coś tam. I Roswell jest. Co, zdechnę? Radioaktywny teren. O kurwa! No jebał mnie. Jakaś babka, kurwa! Respawn! Gdzie się zrespawnął? O to pytanie, kurwa. O, tutaj. O kurwa! Szmatłowcu zajebanym. Ja mam niektóre rzeczy, tylko mi w pasku zginęły. Ja chyba nic tak nie miałem. Pójdziemy na koniec mapy. O tutaj gdzieś, o. To co tam jest ciekawego. Weźmy rzeczy. Trzeba się gdzieś schować, bo w nocy nas zapierdolą. O, magazynek. Kurwa, schowek jaki fajny. Najlepiej w samochodach i w torbach. W plecakach znaleźć. Rzeczy można.
Puszczę wam, żebyście się nie nudzili coś. Tyry, tyry, ryry. O. O. To coś, żeby się nie nudzili trochę. No, puszczaj się, szmato. Kurwa, ten net pierdolony. Co się tak tnie, kurwa? Bez jaj, no to nie jest jakiś kurwa ten. O, jeleń, czy łoś. A skopię ci dupę. No, kurwa, biega jak popierdolony. Chodź tu! Dobra, chuj ci w pipę. Jak królik, czy to zając? Królik, zając, kurwa. Popierdoliło. Włączaj się, kurwo, ty jebana. No czekał, kurwa, cały dzień. No. Jedziemy.
W telewizji pokazali, świat ma znowu bzika. Nawet Azja i Afryka już pigułki łyka.
Tak, tak.
Dzisiaj rządzą nowe mody łożem i alkową.
Napierdalamy.
Czy to stary, czy to młody, mogą jednakowo.
Ho, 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 ho.
Wiagra, Wiagra, na pewno mi zagra.
Viagra, Viagra działała na szwagra.
Uważaj, staruszku, nie szalej w tym łóżku. Wiagra, Wiagra działała na szwagra.
Viagra, Viagra. No, działała na fagra,
Ostrożnie, kochanie, bo serce ci stanie.
na Fiata. Na szwagra też działała.
Dziadek z babcią przeczytali w naukowej prasie, że to z tym się pożegnali, da się cofnąć w czasie.
Co to kurwa?
Dziadek pobiegł do apteki, choć miał koło setki.
Blacha.
Ledwie kupił sobie leki, połknął 3 tabletki. Wiagra, Wiagra, na pewno mi zagra.
Viagra działała na szwagra.
Uważaj, nie szalej w tym łóżku.
No nie, na pewno mi zagra.
Wiagra, Wiagra działała na szwagra.
Viagra, Viagra, na pewno mi zagra.
Ostrożnie, bo serce ci stanie.
Kurwa, no. Chujowy za mnie śpiewak. <laughs>
Pewien człowiek w sile wieku nie zważał na cenę, bo chciał przy pomocy leków stać się supermenem. Wydał naraz pół wypłaty, zamiast kupić spodnie.
Tam są ta wioska ta.
2 tygodnie od tej daty jest mu niewygodnie.
To najwyżej potem przyjdziemy. Ho, ho! Ho, ho!
Wiagra, Wiagra, na pewno mi zagra.
Kurwa.
Uważaj, staruszku,
Napęknie ci szuszku.
Wiagra, Wiagra działała na szwagra.
Serduszko, kurwa.
Ostrożnie, kochanie, bo serce ci stanie.
No, tak serce ci stanie.
Nowe cele w życiu mają, byli impotenci. Już na wódkę nie wydają, bo ich Viagra kręci.
<laughs>
To kobietom się podoba, wódka to przeżytek. Wzmaga wigor taki towar, z chłopa jest pożytek! O!
O!
Viagra, Viagra, na pewno mi zagra. Uważaj, staruszku, nie szalej w tym łóżku. Viagra, Viagra, działała na szwagra.
O! Kurwa, spluwa.
Bo serce ci
Tanie! Oho! Oho! Uuu! Impreza, kurwa! Impreza! Gay party! Uhu!
Viagra, Viagra, na pewno mi
Zagra. O, kolejny w pudle. To są Stany, kurwa!
Viagra działała na szwagra.
O, kurwa, shotgun.
Wesołe jest życie, staruszka.
Cześć, staruszka. Ho, ho. Wesołe, zwłaszcza gdy stoi. O kurwa. Impreza się zaczyna. Pierdala stąd ja. Viagra, Viagra, na pewno mi zagra. Uważaj, staruszku, ostanie ci serduszko. Dobra, idziemy, idziemy. To kurwa za kanapa. Barykada. Nie mam czasu zbytnio się tam bawić. Mam trochę czasu do 20 chyba czy do 19. Potem będą biegali. Potem będą biegali zombiaki. Będę musiał te kurwa zrobić. Zasięg trochę zmienić widzenia, bo mnie on wkurwia. Chyba to zrobię, bo mnie wkurwia ten zasięg. O i chuj, błąd. Chyba. Dobra, może trochę lepiej będzie. Trochę grafikę zmniejszyłem. Testuję, bo na razie to niestabilne, a to ma swoje wymagania. Trochę za głośno chyba. Ba pa pa. Dzisiaj wielką pałę mam. Tra la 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 la. La la la, wielką pałę dzisiaj mam. Tra la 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 la. Dzisiaj pałę mam, dużą mam. Lepiej spierdalaj, bo wydymam cię gdzieś na skraju lasu.
Jakieś próchno goni mnie, czas spierdalać. Podróż czeka nas. No, cyce jak donice. No. <laughs> Kurwo się zadławiłaś. A ta pa własnym chujem w dupie. A ty kurwo jebana. Haha. Żrej ołów ma to. Para pap, zbieramy wszystko jak leci. Pa pa para pap, kurwy nas ganiają. Para pa pa pa. O kurwa, para pa pa pa, czas spierdalać jak najszybciej. Potem gdzieś tam, kurwa się, no, zapankrujemy się, banka kurwa będzie. Para pa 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 pa. Leżeć psie. Cipki ty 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 ty. Dyma. Haha. Para pa pa pa. Gdzie mam? Para pa pa pa. Wyjebie pa para pa. Wielką pałę dzisiaj mam. Para pa pa pa. Dzisiaj wielką pałę. Nie, dzisiaj pałę wielką mam, no. Cię wyjebie. Para pa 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 pa. Para pa pa pa. Ale broni. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. A ty chuju jebany. Co ty biegasz? Oni w domu biegają chyba. O kurwa waszy, mordę jebane. Strzelaj do tych kutasów. Para pa pa pa, zapierdolę was wszystkich. Oj. No, do buzi ci też dam. O. Pa para pa pa. Fajna gier.